Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu we wtorek. Zerkniemy za chwilkę, co ciekawego dzieje się na topowych zagranicznych indeksach. Zobaczymy, co ciekawego dzieje się na rynku krypto, bo coś mi się wydaje, że chyba polała się tam krew. I oczywiście zerkniemy na podsumowanie dzisiejszej sesji na GPW. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania. Rozpoczniemy tradycyjnie od skrótu informacji, który przygotowałem dla Ciebie prosto z bankiera. Węgry po raz szósty z rzędu podnoszą stopy procentowe. Narodowy Bank Węgier po raz szósty z rzędu podniósł stopy procentowe, by w ten sposób walczyć z inflacją. Stopy nad Balatonem są nadal wyraźnie wyższe niż w Polsce. Decyzją Narodowego Banku Węgier referencyjna stopa procentowa została podwyższona z 1,8% do 2,1%. Takie posunięcie było zgodne z oczekiwaniami większości rynkowych analityków i komentatorów. Co więcej, decyzją węgierskich władz monetarnych również o 0,3 punktu procentowego podniesiono pozostałe stopy banku centralnego, depozytową z 0,85% do 1,15% i lombardową z 2,75% do 3,05%. Lećmy dalej. Węgry podnoszą pensję minimalną. Porozumienie o podniesieniu pensji minimalnej do 200 tysięcy forintów, czyli 2538 zł, podpisali w poniedziałek w Budapeszcie premier Węgier Viktor Orban i przedstawiciele pracodawców oraz związków zawodowych. Lećmy dalej. Pandemia bezlitosna dla branży moto. Zadłużenie sektora wzrosło. Od początku pandemii zadłużenie sektora motoryzacyjnego wzrosło o 18%. Zobowiązania m.in. producentów pojazdów, części motoryzacyjnych, dystrybutorów sięgają 446,5 miliona złotych. Wynika z danych Krajowego Rejestru Długów Biura Informacji Gospodarczej. 60% zobowiązań motoryzacyjnych to według KRD długi dystrybutorów części oraz pojazdów 260 ponad 5 milionów, a 35% całego zadłużenia należy do warsztatów, jest to ponad 155 milionów. Lećmy dalej. Inflacja bazowa także najwyższa od 20 lat. Październik przyniósł dalszy wzrost tzw. inflacji bazowej, która podobnie jak szeroka inflacja CPI osiągnęła najwyższy poziom od 20 lat. Już wszystkie miary inflacji w Polsce osiągnęły bardzo wysokie poziomy, wyraźnie przewyższające cel banku centralnego. Według opublikowanych we wtorek danych Narodowego Banku Polskiego w październiku tego roku inflacja w relacji rok do roku po wyłączeniu cen żywności i energii wyniosła 4,5% wobec 4,2% miesiąc wcześniej. Odczyt ten okazał się zgodny z oczekiwaniami ekonomistów, którzy zakładali 4,5%. Po wyłączeniu cen administrowanych podlegających kontroli państwa wyniosła 6,5% wobec 5,5% miesiąc wcześniej. Po wyłączeniu cen najbardziej zmiennych wyniosła 5% wobec 4,1% miesiąc wcześniej. Tak zwana 15% średnia obcięta, która eliminuje wpływ 15% koszyka cen o najmniejszej i największej dynamice, wyniosła 5,1% wobec 4,5% miesiąc wcześniej. Lećmy dalej.
Inflacja rośnie. Polacy chronią oszczędności. W obliczu przyspieszającej inflacji Polacy rzadziej lokują oszczędności w obligacje detaliczne Skarbu Państwa o stałym i niskim oprocentowaniu, a częściej w rządowe papiery lepiej zabezpieczone przed utratą realnej wartości. Ale nawet obligacje antyinflacyjne mogą nie wystarczyć, by w całości zabezpieczyć kapitał przed erozją. W grudniu oferta Ministerstwa Finansów powinna być bardziej korzystna. W październiku Ministerstwo Finansów pozyskało ze sprzedaży obligacji oszczędnościowych 3,6 miliarda złotych, najmniej od lutego, ale nadal więcej niż w którymkolwiek miesiącu przed 2021 roku, oprócz specyficznego maja zeszłego roku. Mimo że nabywcy nadal najczęściej sięgali po obligacje trzymiesięczne, to skala zakupów była mniejsza niż w poprzednich miesiącach. Oszczędzający ulokowali w tych papierach 1,94 miliarda złotych, co stanowiło blisko 54% sprzedaży. Tak wysoki udział sprawia wrażenie, że Polacy najchętniej wybierają obligacje o stałym oprocentowaniu wynoszącym raptem 0,5% brutto w skali roku, mimo że inflacja nad Wisłą dobija do 7% i realnie zżera nominalny zysk z inwestycji. W rzeczywistości nastroje oszczędzających lepiej ilustrują dane o zmianie poziomu zaangażowania w dane papiery detaliczne. Te trzymiesięczne są traktowane przez niektórych nabywców jako alternatywa dla lokat, a inwestowane środki rolowane co 3 miesiące, gdy poprzednia seria jest wykupywana przez Ministerstwo Finansów. Jak wynika z szacunków bankier.pl, w październiku Polacy zredukowali poziom zaangażowania w obligacje trzymiesięczne o około 20 milionów złotych. Jeszcze większy spadek zanotowały obligacje dwuletnie, których oprocentowanie jest również stałe i wynosi 1% brutto w skali roku. Od maja oszczędzający co miesiąc ograniczali stan posiadania tych papierów o kilkadziesiąt milionów złotych, a w październiku o przeszło 200 milionów złotych, najwięcej od 11 lat. W podobnym tempie jak w poprzednich miesiącach oszczędzający zwiększali inwestycje w obligacje czteroletnie, których oprocentowanie od drugiego roku od nabycia uzależnione jest od inflacji CPI. Mimo że w samym październiku inwestorzy wydali na ich zakup tylko 1,22 miliarda złotych, czyli wyraźnie mniej niż na papiery trzymiesięczne, to przełożyło się to na blisko 950 milionów złotych dodatkowo ulokowanych w czterolatkach. Wynika z szacunków bankier.pl. Zbliżone tempo utrzymuje się od marca. Lećmy dalej. Gatnar z RPP. Do stycznia potrzebne są jeszcze dwie podwyżki stóp procentowych. Do stycznia potrzebne są jeszcze dwie podwyżki stóp procentowych po 50 punktów bazowych, a inflacja do końca bieżącego roku może przekroczyć 8%, powiedział w Radiu TOK FM członek RPP Eugeniusz Gatnar. Według Gatnara RPP powinna zacząć podwyżki stóp procentowych wcześniej niż to uczyniła, żeby przeciwdziałać spirali płacowo-cenowej, która w pewnym stopniu już się rozkręciła. W ocenie członka RPP najmniej zamożne gospodarstwa domowe doświadczają obecnie nawet 15% inflacji. Kadencja Gatnara w RPP upływa 25 stycznia 2022 roku. No to już niedługo. Zmiany w RPP nam się szykują, popatrzmy na to.
Kropiwnicki z RPP. Trudno powiedzieć, że jesteśmy w okresie stabilizacji stóp procentowych. Członek RPP Jerzy Kropiwnicki powiedział Pub Biznes, że nie potrafi w tej chwili powiedzieć, czy do stycznia, kiedy upływa jego kadencja w RPP, będzie trzeba ponownie podwyższać stopy procentowe. Jego zdaniem trudno jednocześnie stwierdzić, że nastąpił już okres stabilizacji stóp, bo sytuacja gospodarcza jest bardzo dynamiczna. Kadencja Kropiwnickiego w RPP upływa 25 stycznia 2022 roku. Ekonomista widzi pewne oznaki charakterystyczne dla inflacji popytowej, ale jego zdaniem w znacznej mierze wynikają one z ograniczeń po stronie podaży. Lećmy dalej. Złoty najsłabszy od marca. Dolar, funt i frank wybijają szczyty. I za chwilę sobie zobaczymy kursy walut do złotówki. Lećmy dalej. Orlen Lotos, popatrzmy, rząd wprowadzi ograniczenie marż narzucanych na paliwa przez stacje benzynowe i rafinerie. Informuje RMF FM. Akcje Orlenu i Lotosu oczywiście na to nawet na wczorajszej sesji zareagowały. Zobaczymy, jak dzisiaj się to odbiło na kursie właśnie tych spółek. Lećmy dalej. KGHM planuje osiągnąć neutralność klimatyczną do 2050 roku. KGHM szacuje, że koszty implementacji celów klimatycznych Unii Europejskiej w latach 2021-30 wyniosłyby 4 miliardy złotych, podała spółka. Wzrost kosztów związanych z zakupem uprawnień do emisji w ramach systemu EU ETS firma szacuje na ponad miliard złotych, a wyższe jednostkowe ceny energii mogą zwiększyć koszty dodatkowo o około 2,96 miliarda złotych. Zarząd spółki przyjął we wtorek politykę klimatyczną. Chce osiągnąć neutralność klimatyczną do 2050 roku. Lećmy dalej. Alior Bank w Polsce zgromadził na depozytach miliard złotych. Alior Bank po 3 miesiącach działalności w Polsce ma ponad 20 tysięcy klientów, którzy na rachunkach oszczędnościowych zdeponowali w sumie miliard złotych, poinformował bank w komunikacie prasowym. No to gratulujemy, lećmy dalej. Przychody spółki P4, właściciela sieci komórkowej Play, wzrosły w trzecim kwartale tego roku o 1,7% do 1,83 miliarda złotych. Sprzedaż usług mobilnych wygenerowała ponad miliard złotych przychodów, o 7,7% więcej rok do roku. Przychody ze sprzedaży urządzeń spadły o 0,2% i wyniosły 422 miliony. Play zyskał netto w trzecim kwartale 105 tysięcy aktywnych klientów. Na koniec września było ich 12,32 miliona. Liczba klientów abonamentowych wzrosła o 41 tysięcy do prawie 8,5 miliona, a klientów usług przedpłaconych prepaid o 27 tysięcy do 3,62 miliona. Lećmy dalej. Alumetal w czwartym kwartale planuje poprawić wielkość sprzedaży w stosunku do analogicznego okresu 2020 roku, a w całym 2021 zbliżyć się do poziomu 230 tysięcy ton sprzedaży, poinformował zarząd podczas wtorkowej wideokonferencji. Nieźle, lećmy dalej.
Creepy Jar. Zysk netto Creepy Jar w trzecim kwartale tego roku wyniósł 9,1 miliona w porównaniu do zaledwie 0,3 miliona straty rok wcześniej. Poinformowała spółka we wstępnych danych. Wynik okazał się 23,6% wyższy od konsensusu PAP Biznes. Przychody ze sprzedaży w trzecim kwartale tego roku wyniosły 14,1 miliona, czyli wzrosły o 86% rok do roku, natomiast zysk z działalności operacyjnej 9,9 miliona wobec zaledwie miliona rok wcześniej. Narastająco po trzech kwartałach tego roku Creepy Jar szacuje przychody na 35,3 miliona, wzrost o ponad 15% rok do roku, zysk z działalności operacyjnej na 20 ponad 3 miliony, wzrost o 9,9% rok do roku, a zysk netto na 20 ponad 1 milionów, wzrost o 33,5 miliona. Stan środków pieniężnych na koniec września wyniósł 49,9 miliona wobec 38,1 miliona na koniec czerwca 2021 roku. Aż jestem ciekawy, jak Creepy sobie dzisiaj na parkiecie radzi. Lecimy dalej. Columbus, popatrzmy na to. Columbus w trzecim kwartale 2021 roku miał ponad 172,4 miliona przychodów z działalności operacyjnej wobec 200 ponad 13 milionów przed rokiem. EBITDA wyniosła 11,7 miliona wobec 31,2 miliona rok wcześniej. Strata netto jednostki dominującej wyniosła 4,3 miliona w porównaniu do 24,4 miliona zysku przed rokiem, podała spółka w raporcie. Po trzech kwartałach tego roku grupa miała ponad 508 milionów przychodów z działalności operacyjnej, czyli o 8,6% więcej rok do roku. EBITDA wyniosła 42,6 miliona wobec 69,4 miliona rok wcześniej. Zysk netto jednostki dominującej wyniósł 6,2 miliona w porównaniu do 47,9 miliona rok wcześniej i również zaraz zobaczymy, jak Columbus sobie dzisiaj radzi na parkiecie. I dzisiaj polała się krew na rynku krypto, bitcoin zleciał, alty krwawią dwucyfrowo, Joe Biden namieszał na rynku, wiadomo, że regulacje na tym rynku raczej są nieuniknione i jest to bardzo czuły rynek na wszelkie tego typu doniesienia. I jak widzimy, jak najbardziej ta cofka dzisiaj miała miejsce na rynku. Daj znać, jak uważasz, czy to już jest koniec hossy i tylko i wyłącznie będzie teraz sprzedaż górowała na rynku, czy wręcz przeciwnie, jest to okazja do zakupów, bo cykl cały czas trwa. Tak więc jestem ciekawy Twojej opinii. Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz. Zobaczmy, jak tam indeks strachu i chciwości. Na jednym mamy chciwość na poziomie 71, na drugim poziom strachu na poziomie 30. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to jak widzimy, zleciał prawie 10 tysięcy dolarów dzisiaj w dół od szczytu, który był 6 dni temu, czyli ponad 69 tysięcy dolarów. Mamy cofnięcie prawie 12%. Również na przykład popatrzmy, Metahero również zleciał, no bo wszystko zleciało dzisiaj 10 centów, w tym momencie 11% cofnięcia. Popatrzmy sobie, co ciekawego dzieje się na pozostałych topowych projektach, czyli widzimy, że Bitcoin w tym momencie kosztuje prawie 61 tysięcy dolarów za sztukę i 5,7% korekty w ciągu ostatniej doby. Ethereum 4306 dolarów za sztukę, 7,7% w korekcie. Binance Coin traci prawie 8%, 589 dolarów za sztukę. I jeżeli chodzi o największe zmiany w topowej setce, Sandbox już odrabia, bo 8,4% na plusie, WAX 7,2%, Leo Token 5,8%, no ale mamy skromną zieleń, popatrzmy, jak mało jest tych tokenów w topowej setce, które w ogóle są w zielonych barwach. Popatrzmy na największe zejście, największe spadki korekcyjne. Spell Token dzisiaj jest 15% pod kreską, Zcash 13, 13, NEAR, potem Dash 13 czy 12, The Graph, Litecoin 12, to są te największe dzisiaj spadki i tych dwucyfrowych jeszcze, pomimo wszystko, że już trochę godzin od tej informacji upłynęło, cały czas te dwucyfrowe spadki na rynku oczywiście są obecne. I przejdźmy sobie teraz do rynków światowych, popatrzmy, co tam ciekawego się w tym momencie dzieje. A jeszcze bym zapomniał, oczywiście przypominam, że podstawowy dostęp do giełd krypto, czyli tych przede wszystkim, gdzie masz możliwość zakupić swoje pierwsze kryptowaluty za złotówki, czyli te dwie pierwsze masz na głównym kaflu kanału i obok Binance, czyli najlepsza topowa giełda krypto na świecie, pozostałe dostępne w opisie. Popatrzmy na rynek światowy w tym momencie, co tam ciekawego się dzieje. Jeżeli chodzi o indeks strachu, tutaj ekstremalna chciwość na rynku panuje, 81. Jeżeli chodzi o S&P 500 w tym momencie Microsoft 38 setnych na plusie. Widzimy, że Adobe 88 setnych na plusie, Apple 30 na plusie. Jeżeli chodzi o Google, traci 24 setne, Facebook traci prawie 1,5%, Tesla, popatrzmy, odbija, a Musk sypie cały czas oczywiście swoimi akcjami, 3,34 na plusie, jak widzimy, czyli tak to wygląda z perspektywy S&P 500. Popatrzmy, jak wygląda perspektywa rynków światowych. Oj, Brazylia dzisiaj polała się krew na rynku brazylijskim, jak widzimy. Kolumbia również na czerwono, Chile również na czerwono, Argentyna również na czerwono. No nieciekawie, tutaj widzimy, że AstraZeneca również 3,78 na Wielkiej Brytanii cofa. Potem mamy kanadyjski rynek również na delikatnych plusach, jak widzimy. Chiny, no, względny spokój, Japonia również, to popatrzmy, co się dzieje na topowych indeksach. Jeżeli chodzi o ropę, to w tym momencie mamy delikatną cofkę, 80 prawie 2 dolary za baryłkę. DAX, nowe historyczne szczyty, bardzo silny impet wybijający, 16 239 punktów. Jeżeli chodzi o S&P 500, również sesja wzrostowa, 4692 punkty. Nasdaq do góry 16 248 punktów, Dow Jones do góry 36 130 punktów, Russell w korekcie 2394 punkty, srebro w delikatnym minusie 25 dolarów za uncję, złoto delikatny minus 1861 dolarów za uncję i waluty do złotówki. Popatrzmy, czy rzeczywiście były te rekordy w dniu dzisiejszym. Frank jak najbardziej, dzisiaj był rekord, już delikatnie wycofali, 4,40 w tym momencie. Funcik bardzo mocno dzisiaj był na wybiciu, 5,49 w tym momencie. Euro również eksplodowało, w tym momencie jest to 4,64 i dolar również był w ekstremalnym poziomie, bo doszli nawet do poziomu 4,1. W tym momencie jest to 4,09, czyli widzimy, że złotówka nam się bardzo mocno osłabiła i osłabia zresztą cały czas. Przejdźmy teraz w tym momencie na kartę społeczność, bo przypominam, że w każdy poniedziałek startuje głosowanie, w którym możesz współdecydować o tym, jaki przegląd sektorowy sobie na weekendzie obejrzymy. I jeżeli chodzi o Aktualne wyniki głosowania, mamy 172 oddane głosy i jak na razie gaming zwycięża z wynikiem 40%, również wysoko jest spółki z WIG Energia, mWIG 40 czy Pogromcy Wirusa, OZE również do wyboru, czyli widzimy, że mamy dosyć ciekawe sektory, tak więc zapraszam Cię tutaj, abyś oddawał swój głos, a ja przechodzę już do tego, aby podsumować dzisiejszą sesję na GPW. I przejdźmy, zaczynamy od zestawienia produkcyjnych spółek. Popatrzmy, tutaj największe wzrosty to Helio 12 prawie i pół procenta, Mikiland 7,5%, Cambridge 5,83, a w korekcie mamy Excellence prawie 4%, Formas 3,73. Lider obrotu to Mikiland Bańka 900, Formas 312 tysięcy. Na WIGTechu naszym odchudzonym tutaj Asseco SS zyskuje 4,7% na plusie i firma 2,43, LiveChat 2%. W korekcie mamy NT System 3,28 na minusie, Silver 2,62 czy Betacom 2,29. Liderem obrotu jest Orange 17 800 czy 14 600 cyfrowy Polsat. Na spółkach dywidendowych tutaj Novita zyskuje 2,69 i firma 2,43. W korekcie mamy największe zejście na MPL 5,47 na minusie, Archicom 3,15. Przypominam, że aktualną listę podwieszam Ci na jakinwestować.com w zakładce dywidenda. Tutaj mamy aktualny wykaz spółek, które w najbliższym czasie chcą podzielić się zyskami ze swoimi akcjonariuszami. I wracamy już na nasze zestawienia. Popatrzmy, co ciekawego dzieje się na pozostałych. Widzimy, że pogromcy, tutaj Farmena 4,67 na plusie, MPF Grupa 4,60, Medap 4,57, a w korekcie mamy Blirt 8,90 na minusie, Biomet Lublin 6,25 czy Medcamp 6%. Liderzy obrotu jest to Mercator 600, 5600, Biomet Lublin, Mabion 4500 na obrocie i widzimy, że te topowe spółki z pogromców dzisiaj są na minusie. WIG Budownictwo, tutaj CNT zyskuje 9%, Mirbud 5,67 czy Libet 3,69. W odwrocie mamy Atrem 4,29 na minusie, Mostostal Zabrze 3,23 na minusie, a liderem obrotu jest Budimex 3 miliony 600, Bańka 300 Mirbud czy Rafako Banieczka. Na WIG Nieruchomościach tutaj CP Grupa zyskuje 6,67 na plusie, Locum 4,76, a w korekcie mamy dzisiaj BBDF 4% czy Rank Progress 3,66 na minusie. Liderem obrotu jest Atal 3,600 czy 2,900 Dom Development. Lecimy ze spółkami energetycznymi. Tutaj Będzin 1,37 na plusie, ML System 1% na plusie powyżej zera również Foton czy Zepak, a w korekcie Intralot obrywa 3,68, to już jest konkretne cofnięcie przez te ostatnie dwa dni. Polenergia 2,96 na minusie, Tauron prawie 2%. Liderem obrotu jest PGE 17 baniek, Tauron 10 milionów. Jeżeli chodzi o turystykę, dzisiaj wszystko można powiedzieć oprócz Interferii na czerwono. Nowatura straci najmocniej 7% na skromnym obrocie, czy Efekt 4%, również Rainbow, czy też Enter na minusie. Jeżeli chodzi o dzierżówkę, dzisiaj Silvano na delikatnym plusie, czy plus jest znaczny, bo 7%, ale delikatny obrót. Answer 2,5% na plusie, 2 miliony obrotu, LPP 36 setnych na plusie i liderem obrotu jest 24 miliony. W korekcie za to mamy Ezotika 4% 18 setnych, Solar 3,67 czy Wojas 3,11 setnych. Liderem obrotu oprócz LPP jest CCC 12 300, czy 8300 Pepco. Na gastronomii dzisiaj Maxi Pizza na skromnym obrocie 2,92 do góry, Amrest na obrocie 1 700 000, 2,68 na plusie, Mex Polska na plusie 1,3, Sphinx za to obrywa 10,7 na minusie, 6% Sakana. Na Ukrainie dzisiaj Mikiland 7,5% na plusie, Astarta 1,5% na plusie, w korekcie za to Cool Energy obrywa 13,4, Agroton 4,49, Czoło Start 4%. Liderem obrotu jest Kernel 2,5 miliona, 2200 Cool Energy. Jeżeli chodzi o gaming, popatrzmy, dzisiaj mamy skromną, skromną zieleń. Redzik zyskuje 7,5%, Play to Chill 6,5%, Detalion 5,35%, One More 4,49%, a popatrzmy dalej, no nadal niestety wygląda to słabo. Z drugiej strony największe zejście to INTM, traci 14,8%, PB Games 10%, Shockwork 8,77%, Share Games 7,5%, czy CA Games 6,98%. A jednak CA Games, popatrzmy, a jednak to jest to, podaż przejęła kontrolę, tak więc mamy niezłe odpadnięcie, tak więc jak nie znałeś scenariuszy na CA Games, to zapraszam Cię do przeglądu sektora gamingowego, bo z tego co pamiętam nawet na otwartym spotkaniu ostatnio właśnie CA Games mieliśmy. Jeżeli chodzi o obroty, popatrzmy, cdprojekt delikatnie dzisiaj cofa 17 setnych, 45 milionów. Zobaczmy, czy cały czas shorty trzymają cdprojekt, czy też nie. I jeżeli chodzi o cdprojekt, mamy oficjalne 4 shorty duże, Dino, JSW i Play to Chill w rejestrze krótkiej sprzedaży również są obecne. I wracamy na nasze zestawienia i popatrzmy dalej, co się dzieje na obrotach. Creepy na te pozytywne wyniki widzimy, że reaguje tylko 3% wzrostem, 400 na obrocie, 3400 TS Games, CA Games 2400, Bańka 600, Movie Games. Sam indeks 21 254 punkty, 13 setnych na minusie. Banki, dzisiaj też skromna zieleń na bankach, Unicredit 1,12, PKO BP 89 setnych, BOŚ 88 setnych, na plusie również Santandery, w odwrocie Getty Nobel obrywa 2,5%, Alior 1,74%. Liderem obrotu jest dzisiaj PKO BP 120 milionów, 92 PKO SA czy mBank 40. Sam indeks z wynikiem 9066 punktów traci 16 setnych. Na OZE popatrzmy, VAT dzisiaj 11,11 setnych na plusie, 0,1 Baton odbija 7%, 2,5 ONDE, czy MT Energia 2,30, a w odwrocie mamy Stilo, o, ja ci kręcę, 16,25 setnych na minusie, to daj znać, ile to Stilo już się stoczyło przez te ostatnie miesiące. Novavis 9,4 prawie, LQ 9,12, G-Energy 8,61 na minusie, czyli widzimy, że OZE dawno nie widzieliśmy również na YouTubie, a ja cały czas podliczam wyniki portfela, to mogę oczywiście podpowiedzieć, że jest teraz drugą najbardziej zdołowaną branżą na GPW zaraz po gamingu. Oczywiście dystans jest kosmiczny pomiędzy nimi, ale wyniki są ujemne już przez ostatnie chyba 3 tygodnie, z tego co pamiętam, czy nawet 4 w tym tygodniu będzie. Nie wygląda to zbyt ciekawie. Unimot 2 miliony obrotu, ML System Bańka 700, jestem ciekawy jeszcze tego Columbusa, po tych wynikach 5% dzisiaj cofka, 842 tysiące na obrocie. Lecimy dalej, jeżeli chodzi o indeksy, tutaj chemia 1,2 na plusie, CE 1%, WIG20 dzisiaj na plusie 21 setnych, 2340 punktów. Potem mamy Z głównych indeksów już nie mamy nic, wszystko na minusie, no to popatrzmy. Dzisiaj najmocniej leci WIG Leki 3,14 na minusie, New Connect 1,81 na minusie. Również widzimy, że mWIG 40 28 setnych cofa 5670 punktów, sWiG 80 traci 24 setne, 21 188 punktów. W szczegółach WIG20. Dzisiaj Allegro odbija 5,59 na plusie, JSW 1,26. Jak widzimy, jeszcze kilka spółek dosłownie delikatnie powyżej zera, czyli jest to PKO BP, Orlen, Santander, LPP czy też Orange, a w odwrocie najmocniej dzisiaj spada Mercator, tracąc 4,31, Tauron 1,9, Asseco Pol 1,79 czy Lotos 1,78. Liderzy obrotu jest to Orlen 132 miliony, 120 PKO BP czy Allegro 102 miliony. Na indeksie średnich spółek popatrzmy sobie na mWIG 40. Tutaj widzimy, że największe wzrosty to Asseco SE 4,7, Amres 2,68 czy Grupa Azoty 2,5, też bardzo skromna zieleń na topowych spółkach, jak widzimy w mWIG 40. Popatrzmy z drugiej strony, Biomet Lublin obrywa 6,25, Mabion 3,42, Dom Development 3%. No, Biomet Lublin, popatrzmy, już 7,50 na kursie, daj znać, kiedy złotówka będzie z przodu na Biomet Lublin, może nigdy nie będzie. Daj znać w komentarzu, co uważasz o tym. Brobro to obrót, tutaj 40,5 miliona, mBank, Alior 13,407, Banik, Millennium. Jeżeli chodzi o sWiG 80, popatrzmy, co ciekawego dzieje się na sWiG 80 i widzimy, że tutaj największe wzrosty to Mirbud 5,67 na plusie, Alumetal 4,76 czy Creepy Jar 3,36, a w odwrocie mamy dzisiaj CA Games prawie 7% na minusie, Cormay 5,64 na minusie, czy Unimot 3,56. Liderem obrotu jest Alumetal 8,100 czy 5,600 Bogdanka. Lecimy teraz dalej, jeżeli chodzi o New Connect. Dzisiaj Westrail zblokowany, to oczywiście do weryfikacji, ale obroty znacznie wzrosły, 626 tysięcy. Milestone też do weryfikacji, czy Telesto również do weryfikacji, ale na pewno potwierdzone MMCPL 44%, czy Alda 40%, Mediampol 23%, to są te największe dzisiaj wzrosty na New Connectie. Z drugiej strony największe spadki, popatrzmy, co dzisiaj najmocniej traci na małym parkiecie i jest to Optizen, który obrywa 22%, Balticon 18, Stilo 16, to są te największe dzisiaj spadki, jeżeli chodzi o mały parkiet. Popatrzmy sobie, co ciekawego dzieje się pod kątem obrotów. Movie Games, obroty bańka 600, Bloomerang bańka 400, Drago bardzo blisko banieczki, bardzo niewiele brakło i dzisiaj koryguje o 3,7%. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, czyli WIG, popatrzmy sobie, co tutaj ciekawego się dzieje na topie. Widzimy, że PMPG dzisiaj zyskuje 13,33 na plusie. Ja w tle sobie już odpalam statystyki sesji. Helio 12,4, CNT 9%, 9RG, Milkian 7,5% i tutaj mamy dopiero pierwszą spółkę z jakimś większym obrotem. Na pewno Allegro się tutaj wyróżnia 5,59 na powrocie, oczywiście 102 miliony czy 800 Alumetal. I ja już sobie lecę, jeżeli chodzi o podsumowanie, popatrzmy sobie na statystyki sesji. Dzisiaj popatrzmy, no nie mamy zbyt dużo tej zieleni, jeżeli chodzi o nasz indeks szerokiego rynku, ale za to statystyki to transakcji zawarto 125 716 sztuk, a obroty wynosiły 1 217 milionów No właśnie, i ile dalej? 704 089 zł. I popatrzmy, co się dzieje z drugiej strony, gdzie mamy największe spadki i dzisiaj największe spadki należą do Q-Energy 13,4, Sphinx 10%, Apes Energy 10% czy 10 HM Invest. To są te największe zejścia. Na dużym obrocie również cofa CA Games 7% w dół, Biomlek Lublin 6,25 i 5 milionów 600 na obrocie. I popatrzmy, czy ktoś tutaj wysoko jest, jeżeli chodzi o obrót. Poza czołówką z WIG20 raczej nikogo tutaj ciekawego nie mamy. Jeżeli chodzi o indeksy, czyli wykresy, popatrzmy sobie WIG, no jakby zobaczymy. Cały czas walczą, popatrzmy, punkt wsparcia cały czas tutaj jak na razie spełnia swoją funkcję. Trzymajmy kciuki, no bo jak to przebiją, no to będzie nieciekawie. Oby raczej od tego odwracali i wykonywali ruch powrotny do góry niż w przeciwnym kierunku. WIG20, popatrzmy tutaj, no niestety cały czas również bronimy tych poziomów, ale jesteśmy już poniżej dosyć istotnego poziomu wsparcia, tak więc zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. sWiG 80 tutaj również jest w ciekawym miejscu, tak więc sytuacja się cały czas rozwija. Na mWiG 40 jak na razie utrzymuje nam ten poziom bardzo istotnego poziomu wsparcia, to jest jak dla mnie bardzo istotny poziom wsparcia. Gdy on zostanie rozjechany, czyli spadną tutaj, no z tego wykresu wynika, że to jest 5600, nie wiem na ile on jest dokładny, no to może być wtedy dosyć nieciekawa sytuacja na spółkach, które współtworzą mWiG 40 i oczywiście ważą w nim najwięcej. Daj znać w komentarzach, jak Ty oceniasz tą sesję, co ciekawego dzieje się w tym momencie według Ciebie na GPW, na rynkach światowych, jak i również jak oceniasz dzisiejsze spadki na rynku krypto. Ja pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki, na razie, hej.